Minutę mikrofon i tłuste pętle i kartki Na które rzucę to co siedzi we mnie Bez armii, która będzie tylko tłem tej bajki Wpadnij, poczuj klimat operacji high ale ades, biox Jak wstany to my odpalamy tego jointa Jak i PMD Chodzi o gram trafki, czy wansy z zestawnych lat, ale podejście do sprawy i kilogramy, w twarz Wiemy, co chcemy, jak to dokąd idziemy, nie połączył nas. hajs, to hajs, nas nie podzieli. Wyszliśmy z pod ziemi, do sceny wygrać, Wy podejdźcie pod scenę, żeby sprawdzić 100 Za jednym zamachem kładę rap na bębny jestem z tego dumny. Pójdę z tym do trumny, mój rap nie jest brudny, aspiracją i dola Baty Coca-Cola, mikrofon, kontrola. kontroluję majka, mikrofon to klos, 100% zajawka. Wiecie w szok, kontroluje Majka Patrz ty na Tobę, 100% zajawka ziomek, kontroluje Majka Mikrofon to klos, 100% zajawka Owie Wiecie w szok, kontroluje Majka